Po dość krótkim locie z Kataru, nie wiedząc do końca, czego się spodziewać, w środku nocy ląduję w Bombaju, czy też, jak się ostatnio mówi, Mumbaju. Przytłaczające miasto wita mnie średnio sympatycznie, ale do plusów i minusów Mumbaju i innych indyjskich miast jeszcze zdążymy wrócić w kolejnych odcinkach.
Nie śmierdzi jakoś bardzo.
Póki co, od samego początku nie mogę doczekać się miejsc związanych z pewną niezwykłą historią, która wydarzyła się ponad 80 lat temu. A jak przekonamy się na końcu, w pewnym sensie dzieje się nadal. Historia, której uczymy się z podręczników, zawsze kojarzyła mi się z wyblakłymi postaciami na czarno-białych fotografiach. Tak odległymi, że równie dobrze mogłyby nigdy nie istnieć. Dla nas w Polsce lekcje historii to także często nauka o cierpieniach i straconych nadziejach. Tym bardziej chciałem pokazać wam historię osoby, która pozwoliła nadzieję odzyskać tysiącom z tych, którzy dawno ją stracili. A co, gdybyśmy do tego mogli tej historii dotknąć? Oddychać tym samym powietrzem, co jej bohaterowie, a głos jednej z postaci, o których czytałem w książkach, usłyszeć w słuchawce telefonu. Po możliwie szybkim otrząśnięciu się z mumbajskiego szoku, ruszam prawie 800 km na północ do Jamnagaru, w pustynnym stanie Gujarat, gdzie ta historia dla wielu rozpoczęła się i zakończyła. Tam też rozpocznie się i zakończy nasza.
Jest i ona! Nasza pierwsza! A więc istnieją!
2 lata temu pokazałem wam historię polskich uchodźców z czasu II wojny światowej, którzy zawędrowali aż do Afryki. Byli oni jednymi z setek tysięcy, a może ponad miliona Polaków, porwanych całymi rodzinami z własnych domów na terenie okupowanej Polski w 1940 roku przez tajną sowiecką policję i wywiezionych w głąb Syberii w ramach czystki etnicznej. Dla tych, którzy przetrwali, nadzieja zaświtała w lecie 1941 roku, kiedy na mocy układu Sikorski-Majski Stalin zezwolił na utworzenie polskiej armii Andersa w ZSRR, a wraz z nią z łagrów oswobodzone zostały dziesiątki tysięcy cywili. Dla nich tamten rok okazał się początkiem długiej tułaczki po całym świecie. Wrócić nie mieli już dokąd w okupowanej Polsce.
W najgorszej sytuacji znalazły się dzieci, które w rosyjskiej niewoli straciły rodziców. Niektóre z nich trafiły do koszmarnych sowieckich sierocińców, a tysiące po prostu głodowały bezdomne w obozach, na dworcach albo ulicach miast przy południowej granicy ZSRR, takich jak Aszchabad.
Tymczasem losem polskich sierot zostawionych na pastwę losu w obozach w Aszchabadzie i na Bliskim Wschodzie przejął się ktoś mieszkający bardzo daleko od ponurej, paskudnej, mroźnej Syberii.
Jamnagar, w którym teraz jesteśmy, był wówczas stolicą nieistniejącego już baśniowego księstwa Nawanagar, którym rządził młody, ambitny maharadża, jak nazywano indyjskich książąt.
Gdzieś na zachodzie Indii, na terenie dzisiejszego stanu Gujarat, ówczesny maharadża Nawanagaru, Jam Saheb Digvijaysinhji, pozwolicie, że wypowiedziałem to nazwisko pierwszy i ostatni raz, żeby go nie kaleczyć więcej, usłyszał o losie polskich dzieci w osobistej rozmowie z generałem Władysławem Sikorskim, którego spotkał jako jeden z przedstawicieli Indii w brytyjskim komitecie wojskowym. Los chciał, że Jam Saheb czuł się z Polską w pewien sposób związany, ponieważ jeszcze jako młody chłopak, mieszkając przez jakiś czas ze swoim ojcem, również maharadżą, w Genewie, pobierał nauki u Ignacego Paderewskiego. Wobec informacji o dramacie rozgrywającym się na północny zachód od ówczesnych granic Indii, maharadża szybko przystąpił do działania. Osobiście zadeklarował, że może przyjąć do 1000 polskich dzieci, ale do tego samego namówił również innych lokalnych władców i to właśnie od niego zaczęła się wielka akcja ratunkowa polskich Sybiraków, która później rozlała się na inne brytyjskie kolonie w Afryce, o czym coś już wiemy z poprzednich serii, w Nowej Zelandii, Meksyku i w innych krajach.
Przy współpracy z polskimi ochotnikami i konsulatem w 1942 roku, po uprzednim podleczeniu w Bombaju, do Jamnagaru dotarł pierwszy transport umęczonych tułaczką sierot. Maharadża osobiście witał przybyszów, którzy po latach niewoli, przekroczywszy bramy egzotycznego księstwa, odzyskiwali utracone dzieciństwo. Dzieci zamieszkały w zbudowanym i współfinansowanym przez maharadżę osiedlu nieopodal jego letniej rezydencji w wiosce Balachadi. Dziś do Balachadi nie jest łatwo się dostać. Po latach z osiedla nie zostało już nic, a na jego miejscu funkcjonuje wojskowa szkoła kadetów. Przepustką do wejścia okazuje się moja narodowość.
आप आए उनको लेके? चलो।
Gościu się załapał na wycieczkę tym tuk-tukiem. Chyba się nie spodziewał, że do jakiejś strefy militarnej. My name is Janek, by the way.
Janek.
You are teachers here?
We are Adam in charge. Administration. We are looking after administration.
Tutaj w 1942 roku około 1000 polskich dzieci znalazło schronienie. Dzisiaj znajduje się tutaj szkoła wojskowa, która została odbudowana po trzęsieniu ziemi, w którym zawalił się budynek poprzedniej szkoły.
And 65 that was also collapsed. This building is built by earthquake. During earthquake.
Because of earthquake. In 2001.
One.
Jednak Balachadi żyje wciąż we wspomnieniach jego wychowanków, którzy w latach 40. przeżyli tu, jak mówią, najlepsze lata życia. Tutaj chodzili do polskiej szkoły, przeżywali dziecięce smutki i radości, w pobliskich dżunglach zdobywali harcerskie sprawności, nie musząc już przejmować się głodem czy zimnem.
Bujanie się na tych lianach podobno było ulubioną rozrywką. No nie dziwię się w sumie.
Maharadża podarował im jednak także coś jeszcze cenniejszego. Odtąd nie byli na świecie już sami. Jam Sahib był dla nich jak ojciec. Osobiście uczestniczył w szkolnych przedstawieniach, zapraszał dzieci do swojego pałacu i dbał o ich patriotyczne wychowanie, żeby po wojnie mogły odbudować zniszczoną Polskę. Osiedle w Balachadi było pierwszym z kilku powstałych w Indiach z inicjatywy Jam Sahiba.
Sandomierz, this is...
This is your.
Yes, this is my.
Tymczasem przenieśmy się z powrotem do stanu Maharashtra, daleko na południe, jeszcze 400 km za Bombaj. Do sennej, prowincjonalnej mieściny Kolhapur, o populacji ledwie niewiele większej niż Poznań. A dokładnie to na przedmieścia Kolhapuru.
Osiedle w Balachadi nie było w stanie obsłużyć wszystkich potrzebujących. Indie w owym czasie zaoferowały udzielenie schronienia około 10 tysiącom Polaków uwolnionych z Syberii. Największe osiedle dla polskich uciekinierów zdecydowano się ulokować we wsi Valivade, nieopodal Kolhapuru, znanej dzisiaj jako Gandhinagar. Lokalizacja ta wybrana została podobno ze względu na bardziej łagodny klimat, co patrząc dzisiaj na termometr odbieram dość surrealistycznie.
Zamieszkało w nim około 5000 osób, głównie matek z dziećmi oraz sierot, osób starszych, niepełnosprawnych. Przenoszono tu także sieroty z osiedla w Balachadi po ukończeniu 15 roku życia, a także wszystkich z osiedla Balachadi, kiedy to zostało rozwiązane w 1946 roku. No ta wieś to sprawia wrażenie dużo bardziej ludnej i zatłoczonej niż dowolne powiatowe miasto w Polsce.
Dziś po starej nazwie Valivade pozostał tylko szyld na peronie stacji kolejowej. Pozostałości osiedla nie jest łatwo odnaleźć. Pomagają mi w tym zawiadowcy stacji Valivade, którzy wobec informacji, z jakiego kraju pochodzę, od razu wiedzą, gdzie mnie pokierować.
Thank you very much for help.
Tutaj, w przeciwieństwie do Balachadi, prawie cała infrastruktura istnieje do dzisiaj. W niektórych z chatek wzniesionych dla polskich uchodźców wciąż mieszkają ludzie, a w sercu byłego osiedla działa szkoła podstawowa i liceum.
This place is our your Poland's मतलब स्मारक, स्मारक को क्या बोलते हैं? Second World War, your peoples live here.
Yes, this is where they lived.
हाँ, live here and 2 years renovate there and she is
Are you from Poland?
Yes, I am. Nice to meet you.
Glad to meet you.
Nice to meet you too. Hello. My name is Janek.
Yes.
Janek.
I am Sangeeta. Smita.
Sangita Smita.
Smita.
Okay, that's easy to remember.
We are teacher from this school.
Teachers. So these were houses and now it's a school.
Quarters थे इधर Second World War.
Mhm. Dzień dobry.
Goa में से आए क्या?
Oh.
One photo, one photo, Welcome.
Thank you very much.
One photo. हाँ,
And this is a primary school, right?
This is a primary school. High school.
Secondary school.
Ha, high school.
Uh-huh. A więc tutaj były domy. Pani się trochę wstydzi, bo są zaniedbane, niby nikt nie sprząta, ale nie ma tragedii. Jest w miarę okej, no wiadomo, że zbiera się kurz, jakieś tam śmieci, jak nikt tu nie zagląda na co dzień. O, a tutaj jest ciekawe.
W prawie wszystkich wspomnieniach zarówno polskich, jak i indyjskich uczestników wydarzeń sprzed 80 lat zgodnie podkreślane są doskonałe relacje pomiędzy polskimi osadnikami i lokalną ludnością.
Taka przyjaźń, widzicie, kwitnie między narodami do dziś dnia.
Szczęście lub pech chce, że przybywam tam akurat w trakcie długiej przerwy.
Ojej, jeszcze autografów nie rozdawałem w życiu. One, easy, easy, easy. Okej. O Jezu, to jest niemożliwe do zrobienia. Nie wiem, czy tu teraz z pocztówkami wyskakiwać, bo obawiam się, że to mogłoby się trochę przeciągnąć.
Obowiązek rozdziału zbyt skromnej liczby pamiątek z Sandomierza, które przywiozłem, spycham na nauczycielkę.
Okay, thank you very much. Osiedle było doskonale zorganizowane, funkcjonowały tam sklepy, szkoła, szpital, kościół, kino, poczta. Po lekcjach natomiast polskie dzieci wraz z indyjskimi przychodziły bawić się nad miejscową rzekę Panchagangę. That's good. Jak widać, tradycja w narodzie nie ginie. To jest reakcja na granie w krykieta z nimi, którego grać nie umiem. Obawiam się, że mogę ich rozczarować. Ale dobra. Okay, so what should I do?
Hey, bro, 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 bro. Hey, bro.
Chyba wygrałem. Okay, bye. Ostatni transport polskich Indian, jak sami się nazywali, odpłynął z Indii w 1948 roku i osiedle zostało zamknięte.
Większość rozjechała się po świecie, ale mimo tego wielu z nich wciąż utrzymuje ze sobą kontakt. Ja póki co wracam do centrum Kolhapuru, do parku Mahavir Garden. Tutaj również polscy Indianie zostawili po sobie pamiątkę.
Być może mieszkańcy Indii tak dobrze rozumieli się z Polakami, dlatego że w owym czasie sami walczyli o niepodległość.
Ta przyszła dla nich w 1947 roku, czyli mogli świętować ją jeszcze z Polakami.
Zanim nastanie zmrok, zależy mi na dotarciu do jeszcze jednego miejsca, którego lokalizacji nie znalazłem na mapach. Pewna część spośród Polaków po wojnie została w Indiach. Rzutem na taśmę udaje mi się ich odnaleźć tuż przed zachodem słońca. Niewielkim katolickim cmentarzem w Kolhapurze opiekuje się mieszkająca na nim rodzina.
Groby wydają się trochę zaniedbane, ale to jest no właściwie tylko chwastem zarośnięte. I kurz. One pod spodem są, jakby to odkurzyć dobrze, to będzie wszystko jak nowe. Nie są jakieś zniszczone.
Where's his name?
My name is Janek.
Shannon.
Janek, nice to meet you.
My name is James.
James. Do you live here? You live there?
Yes. My brother is there.
Yeah, you live there. Ah, okay. So you live here all together?
Yes. My grandfather is.
Uh-huh.
My grandfather is my sister.
Ah, okay. And you take care of this.
Yes.
Okay, that's good. Uh-huh. Which year?
2022.
2022.
22, huh?
A year ago.
November 2 तारखेला.
Huh.
One year ago.
Huh.
हां, प्रत्येक वर्षी येतात.
2nd November.
A,
हां हां.
czyli parę miesięcy temu to było wszystko wystrzeżone. Jezu, jak to szybko.
घरात आमचं
Pozdrawiamy tutaj pana odpowiedzialnego za odnowienie tych grobów niedawno w listopadzie. These are postcards from Poland.
Thank you.
एक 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 एक.
And what is your name?
Okay,
Dayanand Hegde.
Once again?
Dayanand.
Hegde.
Danan, Mayor and James.
मग हां.
There also.
Mm-hmm. Also there. Also there. Oh, so there is a lot. Tutaj druga część. Wanda Nowicka zmarła w 2014 roku, ale ma też hinduskie nazwisko, więc zapewne po prostu wyszła za Hindusa. So this is where you live, right?
Out of that second.
Uh-huh.
Początkowo planowałem zakończyć opowiadanie tej historii w miejscu, gdzie się rozpoczęła. Tam jednak przyszło mi się przekonać, że w pewnym sensie trwa do dziś.
Okay, thank you very much. Thank you very much. Goodbye. And take care.
Będąc jeszcze w Jamnagarze, po odwiedzeniu szkoły wojskowej na terenie byłego osiedla, udałem się pod posiadłość, gdzie mieszkał i zapraszał polskie dzieci na uczty maharadża.
Obecnie dobra rodowe Maharadżów należą do syna Jam Sahiba, czyli do 21. Maharadży Nawanagaru, Shatru Salya Singhjiego, który w czasie wojny sam był dzieckiem i wychowywał się z polskimi sierotami jak z rodzeństwem. Kiedy podszedłem pod bramę, moja obecność z kamerą w ręku zwróciła uwagę ochroniarzy. Zapytali mnie, skąd jestem i co tu robię. Kiedy wyjaśniłem im cel wizyty, zaczęli dokądś dzwonić i podali mi telefon. Początkowo myślałem, że chodzi o pomoc w tłumaczeniu, ale głos starszego człowieka natchnął mnie, żeby zapytać, kto jest po drugiej stronie słuchawki. Miałem przeczucie, że zaraz może wydarzyć się coś ciekawego i warto włączyć kamerę.
Yes, and excuse me, I'm sorry, but who am I talking to? Oh. That's a pleasure for me. Thank you very much. Back to the hotel probably and later on the train station. Oh, perfect. No, I can go by myself, no worries. Thank you very much. Yes. Okay. Thank you, bye. No tego się nie spodziewałem.
Maharadża proponuje mi korzystanie z jego auta wraz z kierowcą, który ma zawieźć mnie wszędzie, gdzie tylko chcę w Jamnagarze, a także pozwala mi zwiedzić teren posiadłości należących do książęcej rodziny.
Dość nieoczekiwany obrót przybrały sprawy.
Wprawdzie od kiedy Indie stały się republiką, maharadżowie stracili realną władzę. Zachowali jednak tytuły honorowe, szacunek mieszkańców i rodzinne majątki. Takie jak na przykład ten ogromny pałac, który mimo że opuszczony, to wciąż pilnie strzeżony przez służbę.
Niesamowity, choć od lat już nieużywany. Od jakiejś godziny mam wrażenie, że tutaj na kodach jadę. Wokół całego jeziora, wszędzie, w każdym punkcie, wokół tego pałacu i na tych ścieżkach są co jakiś czas rozłożone głośniczki, z których leci taka delikatna muzyka, która ma takie samo natężenie w każdym punkcie, gdziekolwiek by się nie stanęło wokół tego jeziora. I tak nie bardzo wiadomo, skąd dobiega, ale ciągle ją słychać.
Podobno maharadża Jam Sahib mawiał do polskich dzieci: nie uważajcie się już za sieroty. Ja jestem Bapu, ojciec wszystkich mieszkańców Nawanagaru, w tym również i wasz.
Od kilkudziesięciu minut jestem w stanie sobie tę scenę wyobrazić dużo bardziej realnie.
Większość z podopiecznych Maharadży po wojnie rozjechała się po całym świecie. Niestety kilkaset dzieci po utracie domów i wszystkich członków rodziny nie miało dokąd pojechać. Wyciągał po nie łapy świeżo zainstalowany przez Moskwę komunistyczny rząd w Warszawie. Maharadża raz jeszcze postanowił uratować je od komunistycznego piekła. Wraz z polskim wychowawcą osiedla, księdzem Franciszkiem Plutą i brytyjskim oficerem łącznikowym Jeffreyem Clarkiem dokonali aktu zbiorowej adopcji kilkuset polskich sierot.
Postcards from my town. This is for you? For Maharaja? Oto ruiny dawnej królewskiej stacji kolejowej zniszczonej przez trzęsienie ziemi, ale chyba nie tylko, myślę, że przez czas również. To właśnie tutaj Maharadża żegnał się ze swoimi podopiecznymi. Jakie to w ogóle znowu jest wykończony perfekcyjnie budynek, mimo że ruina, to widać, że to nie jest to byle pierwsza lepsza kupa gruzu. Żeby mi się to na łeb nie zawaliło, bo tutaj drzewa rosną już na dachu, który kruszy się powoli. Dobra.
Pewnego razu maharadża zapytany przez generała Sikorskiego, jak Polska mogłaby odwdzięczyć mu się za jego dobroć, odpowiedział: wystarczy, że w wolnej Polsce nazwiecie moim imieniem jakąś ulicę w stolicy.
Jeśli Ci się podobało i chciałbyś lub chciałabyś pomóc jakoś w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza, udostępnienie na pewno bardzo wydatnie w tym pomogą. A jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki. Może zmienisz zdanie.